Na głębokości około 2 km umieszczono zbiornik wypełniony ciężką wodą, umieszczony w innym zbiorniku pełnym zwykłej wody. Urządzenie przeprowadza trzy testy. W pierwszym jądra deuteru, składające się z protonu i neutronu, w reakcji z neutrinem elektronowym zostają rozbite na dwa protony i elektron. W wyniku olbrzymiej energii kolizji elektron porusza się z dużą prędkością, większą niż prędkość światła w danym ośrodku, w tym przypadku w wodzie. Następnie emituje fotony. Te także poruszają się bardzo szybko, co objawia się tak zwanym efektem Czerenkowa, czyli świeceniem znanym z reaktorów jądrowych. Odpowiednie detektory mogą to zauważyć i nawet wskazać kierunek, z którego neutrino nadleciało. W drugim eksperymencie neutrina rozbijają jądra deuteru na proton i neutron. W wyniku tej reakcji nie powstaje elektron jak w poprzedniej, do jej zajścia wystarczy jakikolwiek z rodzajów neutrin. W ciężkiej wodzie jest trochę chloru, a neutron uderza w jego jądra, co powoduje emisję kwantów gamma i rozbłyski. W trzecim neutrina oddziaływały bezpośrednio z elektronami. Elektrony zyskiwały dużo energii, co dzięki efektowi Czerenkowa było możliwe do zaobserwowania identycznie jak w pierwszym teście.